Co jeśli przy egzaminie są zaśnieżone znaki pionowe lub poziome, są niewidoczne poprzez śnieg?
Serdecznie się uśmiecham, bo to jest Państwa ulubione warunki zdawania egzaminów. No nie ma się czym przejmować, skoro linii nie ma, my się kierujemy tym, co widzimy, no to, no to nikt nas nie obleje za to, że zahaczyliśmy linię, linię, której nie ma, bo jest zasłonięta śniegiem. A teraz troszeczkę bardziej poważnie. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju zasady, będzie tak. Będzie tak nie raz, nie dwa, że jakiegoś znaku. Te, które są najważniejsze, takie jak znak stopu, takie jak ustąp pierwszeństwa, ewentualnie droga z pierwszeństwem, są charakterystyczne w kształcie na tyle, że nawet całkowicie zasypane śniegiem jesteśmy w stanie je rozpoznać. Czyli jesteśmy w stanie założyć, jak się powinniśmy w danym miejscu zachować. Oczywiście obserwujemy sobie wszystko wokół i do tego dopasowujemy. W związku z tym, no, poziome faktycznie w warunkach zimowych, czy takich właśnie jak ta taka breja się robi, błoto albo pośniegowe, albo, albo śnieg, lód, faktycznie no, nie istnieją. A my mamy do dyspozycji za kierownicą nie jazdę na pamięć, absolutnie, tylko mamy jazdę po tym, co widzimy, plus ogólne zasady poruszania się w ruchu drogowym, więc pewnie trzymamy się dużo bliżej prawej, pewnie bierzemy to pod uwagę i, no i analizujemy też pod kątem, żeby eh, nigdy nas nie zaskoczyła droga zatrzymania.